Całość jest na płycie fundamentowej. Tutaj koparka już pomału wypełnia piaskiem, który był później ubity. Też nie było tego dużo, tam chyba jedna wywrotka weszła, jedna, może tam dwie, nie pamiętam dokładnie. To jest biały piasek, ja go tylko rozrzuciłem, wyrównałem. Tutaj na tym zdjęciu już zacząłem składać styropian. Był dosyć duży spadek, około na 15 metrach miałem około pół metra spadków, więc musiałem troszkę dużo nawet podbudować styropianem, a raczej to jest pianka PIR. To nie jest w sumie styropian, pianka jest cieplejsza. Tutaj jest widać dwie warstwy, one miały po 8 cm, czyli już mamy tutaj 16 plus podbudówka, także jest tego dosyć dużo. Tam dalej widać już jest tylko piasek. Tutaj już zacząłem robić zastawkę z jednej strony. O, tak jak widać, to jest wszystko wyciągnięte pod wymiar już. Tutaj sznurki czerwone są widać. Tutaj założyłem już część folii i właśnie też styropian. To już tutaj kładę ostatnią warstwę, która pójdzie na całości. Tak jak widać pod folią. Tutaj pod folią na tamtej części już jest zakryty ten cały styropian. Tutaj idzie ostatnia właśnie na folii, tak żeby to wszystko było szczelne. I część mam tutaj też zrobione zastawki. Zastawka jest zrobiona pod wymiar, pod wysokość i pod laser, więc to ona już to jest jakby izolacja, która jest od razu po lekkim wzmocnieniu ona jest już, działa jako zamknięcie, tak? Czy jako forma. Tutaj widać przy rozkładaniu folii ile tego było. Piasek troszkę tam jeszcze zagęściłem, dogęściłem i układałem następne części. No tutaj mamy już prawie gotowe cały styropian, czy całe ocieplenie na całości. To jest ponad 100 m², więc trochę roboty tego było dla jednej osoby. Tutaj już zacząłem robić podciągi naokoło, po całości jest tak zwany podciąg czy belka. To tam było, zdaje się, z dziesiątki albo dwunastki, 6 dwunastek i strzemiona co 20 cm. I taką beleczkę mamy właśnie, tak jak widać po obrysie.
Tutaj już ją też od razu położyłem, bo ona jest troszeczkę obniżona i nie wiem, czy to będzie widać na zdjęciach. Ona jest obniżona po prostu o kilka centymetrów, o jedną wysokość płyty, czyli tam około 7 centymetrów. Także jak cała płyta będzie miała około tam 18-20 centymetrów, to tutaj będziemy mieli około prawie 30, 28-30 na wysokość i około 40 centymetrów szerokości. Tutaj już mam położoną folię odblaskową pod podłogówkę na całości. Zacząłem robić zbrojenie. Zbrojenie, jak ja dobrze pamiętam, dziesiątka, co 20 cm układałem. W tej chwili to tak troszkę krzywo wygląda, bo to wszystko było luźne. To jeszcze nie było niczym powiązane, nie było podłożonych tutaj dystansów, więc to tak sobie leżało luzem. Chciałem to szybko zrobić, żeby wiatr mi po prostu nie rozwiał całej folii. Tutaj już troszeczkę widać, zacząłem układać instalacje. Instalacje idą w belkach po zewnętrznych, bo sobie powyciągałem od razu peszle na elektrykę. Tutaj już mamy prawie zbrojenie całe, tak jak widać. No tu już za czymś to wygląda. O, tutaj mamy płytę, takie płyty używałem do zakotwienia słupów. To są 4 dwunastki i płyta, zdaje się, stalowa 3 albo 4 mm. Ona później była zdjęta, jak było wszystko zalane. I do tego było mocowane słupy. Tutaj już zacząłem robić podłogówkę, to znaczy peksy. Poszło mi 600 metrów. Ja tam sobie kupiłem rozwijak i na rozwijaku to wszystko podziałałem sobie. W sumie jedna osoba, ja sam to wszystko zrobiłem. Chyba 2 dni tam, to znaczy troszkę jednego dnia, trochę drugiego, jakoś tak na spokojnie. Podzieliłem to, to jest 15 metrów długości, ja to podzieliłem sobie na 6 sekcji po 100 metrów około, tam mniej więcej, bo sekcje takie nie powinny raczej przekraczać chyba 110 albo 120 metrów przy 16 rurze. Tutaj widać po lewej stronie już wyprowadzenie jest zrobione. Tutaj już zalewamy, kolega mi pomagał, Sasa, dzięki za to. Tak, tutaj troszeczkę, tu już my musieliśmy troszeczkę zalać z jednej strony, wtedy z drugiej strony, żeby móc tutaj sobie jakoś z tego wyjść. Tak. Poszło mi około 24-25 kubików betonu na całość. Tutaj stoi pompa. Ona ledwo sięgła, to była duża pompa, 47 metrów, ledwo sięgła przez dom. Tutaj już wszystko zatarte na gładko, tak jak widać. Fajnie to wyglądało, tu już gładziutko jest. Pogoda dopisała, to też było bardzo ważne.
Na następnych zdjęciach tutaj już wszystko zakryłem folią i przez kilka dni pod folię lałem wodę, tak żeby ten beton sobie mógł dojrzewać pomału, żeby on nie wyschł za szybko, bo w takim cieple jak było, to by to wszystko potrzaskało. No i to tyle.